Pełnia żniw, a więc przyszedł czas na koszenie lędźwianu, naszej roślinki strączkowej, takiej niszowej, którą rzeczywiście uprawia bardzo mało gospodarstw w Polsce, zwłaszcza są to gospodarstwa ekologiczne, już jeżeli ktoś się odważy taką roślinkę uprawiać. To jest roślina strączkowa, która ma takie małe ziarenka. W każdym strączku są dwa, trzy, czasami cztery. Jak widać, cała plantacja lędźwianu jest mocno wylegnięta, no ale lędźwian tak ma. To jest roślina strączkowa, taka o wiotkich łodygach, więc tutaj najczęściej dajemy jakąś roślinę podporową, ale i bez rośliny podporowej czasami też siejemy. No i niestety, czy jakkolwiek, czy ta roślina podporowa była, czy nie, to lędźwian i tak mocno wylegnie. Tak jest i w tym przypadku. Aczkolwiek widać, że kombajn ma dobry podbierak i, i ładnie sobie radzi z takim wylegniętym łanem. Ładnie te palce podbierają łan do góry. Zostaje tutaj tylko sieczka. Kombajn jest już tam daleko, więc możemy sobie spokojnie obejrzeć, jak wygląda pole zarówno po wykoszeniu, jak i jeszcze przed wykoszeniem. Tutaj mamy strączki nasze lędźwianowe, ładne, suchutkie, nasionka. Sam lędźwian jest rośliną wysokobiałkową, a więc taką idealną dla wegan, dla wegetarian, którzy sobie bardzo mocno tą roślinę cenią, ponieważ możemy z nasion przyrządzić bardzo wiele potraw. Możemy zrobić różnego rodzaju pasztety, humusy, zupy, sałatki, potrawki na gorąco, a nawet różnego rodzaju wypieki, na przykład takie paluszki do piwa i barszczyku, czyli ugotowany lędźwian. Mielemy przez maszynkę, zagniatamy z odrobiną mąki, możemy dodać jajko, jeżeli ktoś jajka nie używa, to możemy dać na przykład siemię lniane dla lepszego związania. Formujemy paluszki, pieczemy w piekarniku i to jest naprawdę bardzo smaczny dodatek do, do barszczyku czy do piwa.
Oczywiście należy pamiętać o tym, żeby lędźwian przed gotowaniem koniecznie namoczyć na co najmniej dwanaście godzin, ponieważ lędźwian, jak każda roślina strączkowa, ma substancje wzdymające, więc żeby pozbyć się tych substancji wzdymających, to należy taki lędźwian namoczyć, po dwunastu godzinach odlać wodę i dopiero wtedy zalać świeżą wodą i gotować. Gotujemy już wtedy bardzo krótko, bo dosyć szybko się nam gotuje. I później przyrządzamy z tego potrawy, tak jak wspomniałam, praktycznie bardzo, bardzo różne. I kombajn już zjeżdża z górki, pomału zbliża się do nas. Zaraz zobaczymy, jak ten nasz małodzielny dominator sobie poradzi z podebraniem takiego przywołowanego i wylegniętego mocno łanu. Jak każda roślina strączkowa, lędźwian z łodygami, wiodygami, łodygami wiotkimi, to sobie niestety za każdym razem wylega. Mało kiedy jest on taki, że, że jest po prostu w stanie ustać na własnych nogach. No ale cóż, dla smaku lędźwianu warto jest się troszeczkę pomęczyć. Pięknie podbiera.
Jak widać, dzielnie sobie daje radę. Czasami trzeba odrobinę cofnąć, żeby móc dobrze podebrać tak mocno wylegnięty łan. Ale jak widać, kombajn sobie naprawdę świetnie daje radę i kosi nam lędźwian bardzo ładnie. I ostatnie podejście, ostatnia prosta. Za chwilę lędźwian cały będziemy mieć wykoszony. Jeszcze raz przyjrzyjmy się, jak ładnie podbiera sobie wylegnięty łan. Podbieraki to jednak super sprawa. Sprawdzają się rewelacyjnie w przypadku tak wyległego łanu. Wydawałoby się, że nie da rady go wykosić. A on proszę, pięknie sobie daje radę. I zostaje nam tylko pole usłane sieczką. I też bardzo wartościową z punktu widzenia nawozowego, ponieważ jako roślina wysokobiałkowa lędźwian ma dużo azotu, więc i tutaj to pole też będzie miało dosyć dużą dawkę azotu z resztek pożniwnych.